Dzisiaj cieszę się, że udało się zorganizować drugą konferencję na terenie naszego urzędu dotyczącą transportu. Są reprezentowani wysocy urzędnicy ministra infrastruktury, Inspekcja Transportu Drogowego, ale przede wszystkim ci najważniejsi, czyli całe środowisko transportu drogowego w Polsce. To są organizacje, których jest sporo, są firmy transportowe. Wszyscy tu się zebrali po to, aby zapoznać się z regulacjami, które będą wprowadzane. Regulacje te wynikają z faktu, że jesteśmy w Unii Europejskiej, Unia tworzy wspólne reguły funkcjonowania, ale i konkurowania. Ważnym tematem jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo firm, czyli tutaj działania takie, aby nielegalni przewoźnicy, nielegalnie działające firmy, które zagrażają bezpieczeństwu i rynku, ale i nam jako użytkownikom dróg, zostały wyeliminowane. Ale także rozmawiamy tutaj o tym, jak powinno profesjonalne przedsiębiorstwo działać. Są nowe narzędzia informatyczne. Inspekcja Transportu Drogowego przejmie nadzór nad ruchem ładunków na terenie kraju. To są wielkie wyzwania i o, dzisiaj, o tych wyzwaniach dzisiaj rozmawiamy.